Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie skorpiony w horoskopie tygodniowym od 30 października do 5 listopada. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Skorpiony, horoskop tygodniowy, 30 października, 5 listopada. Jakieś rady, wskazówki dla skorpionów. Skorpiony. No pięknie, kochane skorpiony. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Sąd ostateczny. Wyzwalacie się z różnych toksycznych kwestii, z uzależnień, nałogów, z jakichś toksycznych relacji, z jakichś blokad energetycznych, z tego, co Was trzyma, nie pozwala przejść do przodu. Wyzwalacie się, to jest katarzis, tak? Uwolnienie, wyzwolenie. Co Wam może poprzeszkadzać? Dwójka kielichów i rycerz kielichów. Może Wam poprzeszkadzać jakaś sytuacja z przeszłości, która może powracać jak bumerang i nie dawać Wam spokoju. To może być związane z jakąś osobą, którą kochałyście, która była dla Was ważna i może to niestety powracać. Ale karta Rada Trójka Kielichów, nie zwracajcie na to uwagi, cieszcie się. Cieszcie się tym, co macie, bo naprawdę będziecie mieć wiele. Trójka Kielichów to są powody do świętowania, sukcesy, zwycięstwa. To są fajne spotkania w super towarzystwie, dobre wiadomości. Także wszystko, co najpiękniejsze, będzie przy Was. To, co nieuniknione i wynik dziewiątka i dziesiątka denarów. No nieuniknione jest to, że będziecie czuły, że macie wszystko, czego Wam potrzeba, że niczego Wam nie brakuje. Dojrzałość emocjonalna, dostatek, dobrobyt, obfitość. Super! I dziesiątka denarów, najlepsza karta w kwestiach zawodowo-finansowych, ale również przedłużanie rodu, budowanie czegoś na stałe, sukces, zwycięstwo, poczucie bezpieczeństwa. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę świetnego tygodnia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!